Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Przed nami seria finałowa dzisiejszego konkursu, w którym znowu naszej drużyny zabraknie. Tym razem jednak awansu byliśmy bliżej niż wczoraj, bo o ile wczoraj był duży niedosyt, bo Kamil rzeczywiście skoczył krótko, to dzisiaj skok Kamila jeszcze był na tyle względny, że jeszcze szansę mieliśmy awansować. Co pokazuje te dziewiąte miejsce, jakie zajęliśmy w tym konkursie. Po trzech grupach byliśmy na siódmej pozycji, ale w ostatniej grupie Kamil przegrał walkę bezpośrednią z Karlem Geigerem z drużyny Niemiec, to Niemcy zajęli te ósme, ostatnie miejsce awansujące. Kazachowie, zgodnie z przewidywaniami chyba, ten awans sobie wyszarpali, pokonując w ostatniej grupie Słoweńców. I Słowenia startuje z siódmego miejsca, a Niemcy z ósmego. Drużyny, które awansowały, przekraczały notę pięciuset punktów. Nasza drużyna przegrała awans dzisiaj różnicą ośmiu punktów, czyli różnica około cztery i pół metra. Wczoraj ten awans był bardziej odległy dla nas, bo już po trzech grupach byliśmy na straconej pozycji i tylko rewelacyjny lot na poziomie najlepszych mógłby nam dać awans. Nie udało się i trzeba było zadowolić się dziesiątym miejscem. Dzisiaj jest trochę lepiej, bo miejsce dziewiąte. No ale to też nas za bardzo przecież <laughs> dzisiaj nie urządzi, bo w klasyfikacji możemy znowu troszkę stracić. Nie spadniemy na ostatnie miejsce, bo Ukraina z Włochami nie awansowała, nie, nie awansowali Amerykanie, więc co najwyżej możemy spaść na dwunaste miejsce w klasyfikacji. Nie spadniemy niżej, no bo dlatego, że mamy przewagę nad Ukrainą i Włochami i nad Amerykanami w tej klasyfikacji turnieju. Dzisiaj na bardziej prawdopodobnie yy, drużyna Niemiec. Choć jeszcze to tak będzie. Realnie prowadzi francuska Czech, ale różnice spore. Mamy kilku metrów nad trzecią Austrią, a Austria ma pięć, pięć i pół mniej więcej nad Szwajcarią czwarta. Wydaje się, że podium będzie prowadzić. To niepewne, bo tutaj już jest. Także zapowiada się na walkę chyba C i między czołową trójką, ale jak to będzie w praktyce, to bo każda wpadka może nagle być. Przed nami seria, wierzymy, że na podobnym poziomie jak pierwsza seria. Odległość pierwszej serii sto czterdzieści trzy i pół metra. Z drugiej kamery ciekawe, czy takie odległości będą padały. Zaczynają Niemcy pierwszą grupę i Pius Paschke. sto czterdzieści trzy metry w pierwszej serii. To był rewelacyjny występ Piusa Paszka. Teraz dużo krócej. sto trzydzieści trzy. Też niższa nota od razu. Ten krótszy skok. Noty osiemnaście, siedem i pół punktu. Na razie prowadzenie, ale na ile to wystarczy Niemcom? No w pierwszej serii Pius Paschke tak przy tych stu czterdziestu trzech metrów. Teraz w miarę chociaż Szwajcarzy. Dominik Peter sto czterdzieści metrów. Teraz ląduje e, też daleko. Dominik Peter osiąga sto trzydzieści pięć i pół metra. Noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu. Jest prowadzenie wyraźne o prawie dziewiętnaście punktów nad Niemcami. Ta przewaga wzrosła jeszcze w stosunku do tego, co było po, po pierwszej serii. E, do tego, że wyższe noty i trochę dłuższy skok. E, Czesi. Lukasz Chlawa. sto czterdzieści jeden i pół metra w pierwszej serii. Teraz Chlawa no, na swoim poziomie z pierwszej serii, można powiedzieć. sto czterdzieści dwa i pół. Czesi jak na się skaczą na razie. Noty po osiemnaście i pół punktu i prowadzenie Czechów z przewagą trzydziestu czterech punktów nad Szwajcarią. Ta przewaga robi się nokautująca teraz nad tą grupą pościgową. Austria. Yy, Michael Hayböck sto czterdzieści jeden metrów w pierwszej serii. No ten lot mówi sam za siebie, ten skok. Seria finałowa sto czterdzieści metrów. Hayböck powtarzalnie i pięknie. Noty, noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu. Daje to drużynie drugie miejsce ze stratą szesnastu prawie punktów do Czechów. No, Czesi dzisiaj, Czesi dzisiaj jest, trafili chyba na, w końcu na swoją skocznię. Słowenia. Peter Prevc sto trzydzieści sześć i pół metra w pierwszej serii. Teraz jest chyba dla, dla Czechów, troszkę, dla Słoweńców troszkę słabsza, ale podobny skok jak w pierwszej serii. sto trzydzieści cztery metry, noty dziewiętnaście, osiemnaście i pół, są dwanaście punktów za Szwajcarią, a przed Niemcami z przewagą prawie punktów siedmiu. No i Rosjanie. Jewgenij Klimow w pierwszej serii sto trzydzieści jeden i pół metra. Tyle co Kamil Stoch miał w pierwszej serii swoją drogą. Klimow w serii finałowej sto czterdzieści i pół. W zupełnie innym poziomie. Noty dziewiętnaście, osiemnaście i pół punktu. Rosjanie na trzecim miejscu, pięć i cztery dziesiąte przed Szwajcarią. No, zobaczymy, jak to będzie wyglądać dalej. U nas tak naprawdę brakowało taki petard jak Maksimoczkina, takich stu czterdziestu dwóch metrów i dlatego nasza drużyna przegrała. No i jeszcze przecież Piotrek skoczył sto dwadzieścia osiem. Takie niuanse, ale jak bardzo istotne się okazały później. Francja z Kanadą teraz. Skok w wykonaniu Romana Lamisza sto trzydzieści dziewięć i pół, a teraz czterdzieści metra. Noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu. I to jest jedyna drużyna, która walczy z Czechami. <laughs> dziewięć punktów przed Czechami jest Francja z Kanadą w tym momencie. Walka trwa na całego. No i pozostali Kazachowie z Estończykami, którzy po pierwszej zajmują szóste miejsce. Sergiej Tkarzenko zaczął źle dla drużyny. Lot był świetny, sto czterdzieści metrów, ale, ale z upadkiem. Drużyna musiała potem odrabiać straty. Tkarzenko w serii finałowej krócej, ale z telemarkiem. sto trzydzieści jeden, noty średnio po dziewiętnaście i pół punktu. Drużyna jest na szóstej pozycji. Ale straty wciąż ma spore. Do podium to już w ogóle strata około trzydziestu punktów. Prowadzi Francja z Kanadą, druga drużyna Czech, trzecia Austria. I ta trójka troszkę ucieka pozostałym. Czwarta Rosja, piąta Szwajcaria, szóste Kazachowie z Estończykami, którzy mają niewiele przewagi nad Słowenią i Niemcami.
Zapowiada się to wszystko bardzo interesująco jeszcze. E, jeszcze na pewno nieraz będziemy przeżywać tutaj wielkie emocje. Przed nami druga grupa. Rozpoczynają ją Niemcy i Markus Eisenbichler. W pierwszej serii sto trzydzieści metra Eisenbichler w serii finałowej pod sto czterdzieści metr poleci. Uuu lala! czterdzieści dwa. Takie skoki cieszą. Piękny styl i na razie postawa Eisenbichlera się bardzo. Szwajcarzy. Kilian Peier w pierwszej serii miał sto trzydzieści dziewięć metrów. Teraz liczymy oczywiście przynajmniej na powtarzalność w jego wykonaniu. To jest mocny zawodnik, więc na pewno go stać na to, ale nie tym razem. Skok drugi krótszy, sto trzydzieści jeden metrów, noty dziewiętnastki i Szwajcarzy z Niemcami przegrywają o punkt i dwie dziesiąte. Jednak, jednak tutaj Niemcy <laughs> skutecznie zaatakowali w tej grupie. Drużyna Czech, wystarczy sto czternaście metrów, by pokonać Niemców. Jan Matura sto trzydzieści dziewięć i pół, tak było w pierwszej serii. Teraz przejdziemy sobie do właśnie drużyny poprzedniej, powtarzalnie Jan Matura sto trzydzieści dziewięć i pół metra, noty osiemnaście, osiemnaście i pół. No i właśnie nad Szwajcarami ta przewaga teraz prawie pięćdziesięciopunktowa. Nad Niemcami podobnie czterdzieści pięć i siedem. Czesi wyraźnie na prowadzeniu, przed nami drużyna Austrii. Manuel Fettner sto trzydzieści sześć metrów. Tak wygląda skok w pierwszej serii. Fettner w serii finałowej chyba podobnie, albo trochę dalej, trochę dalej, bo prawie sto czterdzieści, albo dokładnie sto czterdzieści, no sto trzydzieści dziewięć i pół. Noty po dziewiętnaście i pół punktu, jest lokata druga ze stratą już jedenastu punktów do Czechów, jedenaście i sześć dziesiątych. No ale przewaga trzydzieści cztery punkty nad Niemcami. Drużyna Słowenii teraz, która też może stracić miejsce dla, na korzyść Niemców. Cene Prevc w pierwszej serii miał y, ambitny lot, ale z upadkiem sto czterdzieści cztery metry. Teraz ląduje bliżej, ale z telemarkiem. Odległość sto trzydzieści osiem metrów. trzydzieści osiem, noty dziewiętnaście i pół punktu jest miejsce trzecie. Przewaga czterech dziesiątych punktów nad Niemcami. Tylko cztery dziesiąte. Zapowiada się ciekawa walka o szóste w konkursie. No i Rosjanie. Michał Nazarow sto trzydzieści pięć i pół metra. W serii dalej pod sto czterdzieści metr. Dokładnie sto czterdzieści jeden. Noty osiemnaście i pół. Rosjanie na trzecim miejscu zwiększają Słowenią do dwudziestu punktów i ośmiu dziesiątych. No i Francja z Kanadą, czy utrzyma prowadzenie? Matthew Soukup w pierwszej serii miał sto czterdzieści i pół metra, teraz sto trzydzieści pięć potrzebne, by to prowadzenie uzyskać. Będzie prowadzenie. Matthew Soukup w serii finałowej sto trzydzieści dziewięć i pół, noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i, i przewaga dwanaście i pół punktu nad Czechami. Więc utrzymuje się ta przewaga, jak była. Tutaj nie ma niespodzianek na razie. No i pozostali Kazachowie z Estończykami, którzy mogą awansować na piąte miejsce. Artti Aigro sto trzydzieści trzy metry.
W pierwszej serii w przypadku ataku w serii finałowej mogą mieć piąte miejsce. I to będzie piąte miejsce, bo Aigro ląduje dalej w serii finałowej. sto trzydzieści osiem metrów, noty dwudziestki, dziewiętnaście i pół punktu. Piękne noty, które dają awans na piąte miejsce. Ale już mają stratę do czwartego miejsca osiemnastopunktową. Francja z Kanadą prowadzą, druga drużyna Czech, trzecia Austria, czwarta Rosja, piąte Kazachowie i Estończycy, szósta Słowenia, siódme Niemcy i ósme miejsce dla Szwajcarii. Walka zapowiada się o miejsce piąte, no i potem walka o podium i pierwsze miejsce. Tak mi się wydaje. Rosja z Austrią o trzecie miejsce i Czesi z Francją i Kanadą o miejsce pierwsze. Tak to wygląda z ogólnego punktu widzenia, bo trzecia Austria już ma dwadzieścia cztery punkty straty do Francji i Kanady. Czyli to wydaje się zbyt dużo, <clears throat> jak na dwie grupy do końca <laughs> konkursu. No ale poziom kosmiczny się tutaj rysuje na tego konkursu. Widzimy niewiele prób słabszych. A zawsze odległość to sto trzydzieści jeden metrów. Także poziom jest bardzo wysoki i liczymy, że <coughs> nie spadnie. Szwajcarzy w ostatniej grupie spadli na ostatnie miejsce, ale, ale wciąż mogą jeszcze tutaj oczywiście walczyć o przynajmniej to miejsce piąte. Przed nami grupa trzecia i ponownie Niemcy. Sven Hannawald w pierwszej serii sto trzydzieści siedem metrów. W serii finałowej znosi się na powtórkę, bo to co prawda skok trochę był gorszy na progu, ale później już pułap właściwy sto trzydzieści osiem i pół metra. Noty po osiemnaście i pół, więc noty trochę niższe, no ale odległość tutaj niejako zrobi swoje. Na razie prowadzenie, zobaczymy, na ile ono wystarczy. Przed nami Szwajcarzy. Gregor Deschwanden, no pierwszy skok pogrążył, pogrążył drużynę, bo oddalił Szwajcarów wtedy od walki o wyższe lokaty. sto dwadzieścia pięć metrów. Teraz jeszcze bliżej ląduje Deschwanden. sto osiemnaście. Noty dziewiętnastki i to jest koniec marzeń Szwajcarów o wyższym miejscu niż ósme. sto osiemnaście metrów, w pierwszej serii sto dwadzieścia pięć. Deschwanden zdecydowanie najsłabsze ogniwo drużyny. No i teraz drużyna Czech. Wojciech Sztursa. sto trzydzieści sześć metrów w pierwszej serii. Teraz Sztursa no, na podobnym chyba poziomie w serii finałowej. Jeśli chodzi o odległość sto trzydzieści sześć, dokładnie tyle samo. Noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu. I tutaj w tym momencie prowadzenie wyraźne, bo o ponad czterdzieści punktów przed Niemcami. czterdzieści trzy i dwie dziesiąte. No i teraz drużyna Austrii. Clemens Leitner. sto trzydzieści pięć i pół metra w pierwszej serii. Teraz Leitner podobnie, więc Austria cały czas będzie w walce o podium. sto trzydzieści sześć i pół metra. Noty po dziewiętnaście i pół punktu. I druga lokata strata już teraz trochę mniejsza do Czechów, ale wciąż spora, bo prawie dziesięciopunktowe. I ponad trzydzieści punktów zapasu nad Niemcami, które nie ma wątpliwości, że Austria będzie mocniejsza. E, Słowenia. Lovro Kos w pierwszej serii sto trzydzieści metrów, piąte miejsce drużyny, yy, piąte, szóste miejsce drużyny po ostatniej grupie. Teraz Lovro Kos sto trzydzieści pięć, a więc dwa powtarzalne skoki Lovro Kosa, noty dwudziestki, dziewiętnaście i pół punktu, ale drużyna ustępuje Niemcom o dwa i cztery dziesiąte punktu.
No, jednak korzyść Niemców teraz, ale przewaga nieznaczna, bo tylko niespełna nieco ponad dwa punkty. Teraz Rosjanie. Michał Maksimoczkin. sto czterdzieści dwa metry w pierwszej serii, teraz Maksimoczkin daleko, również tak jak w pierwszej serii, ponad sto czterdzieści, ale z upadkiem. sto czterdzieści jeden wskutek upadku Rosja traci szansę na podium. Noty dziesiątki, ma tylko punkt przewagi nad Niemcami wskutek tego upadku. Rosjanie wszyscy poza sto czterdziestym metrem, no ale, ale w tej trzeciej grupie niestety już niefortunny upadek w przypadku Maksimoczkina. Francja, Kanada teraz. Mackenzie Boyd-Clowes w walce o to, by drużyna utrzymała prowadzenie. sto trzydzieści osiem metrów w pierwszej serii, teraz skok podobny. sto trzydzieści osiem i pół, notuje średnio po dziewiętnaście i pół punktu i prowadzenie. Prowadzenie wzrosło do osiemnastu punktów nad Czechami. No, prowadzenie, które chyba mówi samo za siebie. Kto będzie tu mocniejszy, prawda? Sztursa miał nieco niższe noty od Mackenzie'ego, dwa i pół metra dalej ląduje Kanadyjczyk, no i sytuacja robi się klarowna powoli. Teraz Kazachowie z Estończykami i Luka Mendes. W pierwszej serii miał sto trzydzieści metrów, to nie było rewelacją. I to spowodowało, że potem byli z Polską na siódmym miejscu po trzech grupach. Teraz seria finałowa dla Mendesa dużo lepsza, sto trzydzieści dziewięć metrów, noty dziewiętnastki, no i przez wpadkę Rosjan Kazachowie z Estończykami na czwartym miejscu. O cztery i cztery dziesiąte punktu przed Rosją. A więc Francja i Kanada prowadzi, druga drużyna Czech, trzecia Austria, czwarta Kazachowie i Estończycy, potem Rosja, Niemcy, Słowenia i Szwajcaria. Taka kolejność przed ostatnią grupą, w której toczyć się będzie bitwa yy, yy, tak naprawdę o miejsce czwarte i potem yy, oczywiście o pozycję na podium. Austria, Czesi i Francja z Kanadą powinni walczyć tutaj o miejsce na podium. Tylko pytanie, kto na którym stopniu stanie. Francja, Kanada o krok od zwycięstwa, ale tu póki co wszystko jest jeszcze możliwe. Wszystko stać się może. Ostatnia grupa według miejsc zajmowanych po siedmiu skokach. A więc zaczynają Szwajcarzy. I Simon Ammann w pierwszej serii sto czterdzieści metrów, teraz potrzebuje sto dwadzieścia metrów, by mogę objąć drużyną prowadzenie. Simon Ammann ląduje daleko. Dzisiaj dla Simiego dużo lepszy konkurs niż wczoraj. sto czterdzieści jeden metrów, noty osiemnaście, osiemnaście i pół. Nieco niższe noty, no ale odległość robi swoje. Simon Ammann piąty wynik indywidualny w tym momencie, ale postawa Szwajcarów generalnie, no poza Deschwandenem, była dzisiaj oczywiście optymistyczna. Słowenia teraz. Domen Prevc w pierwszej serii, no właśnie, przerwał awans dla Słowenii. sto trzydzieści sześć i pół metra teraz ląduje na podobnej odległości i Słowenia przed Szwajcarią. sto trzydzieści siedem metrów, noty dziewiętnaście, osiemnaście i pół. Jest prowadzenie od prawie trzydzieści punktów, dwadzieścia osiem i pół dokładnie Słowenia przed Szwajcarią. No i drużyna Niemiec, która ma też o co walczyć jeszcze. Karl Geiger, sto trzydzieści siedem i pół metra w pierwszej serii.
Geiger w serii finałowej uwalnia asa w rękawie, ląduje dalej niż w pierwszej serii. sto trzydzieści dziewięć i pół. To może być szansa na czwarte miejsce. Noty po dziewiętnaście i pół punktu. Niemcy u siebie w końcu jakoś to wygląda, bo, na, bo w Klingenthal dobrze to nie wyglądało. Tu w Willingen znacznie lepiej drużyna Niemiec się prezentuje. W tym momencie o dziewięć i cztery dziesiąte Niemcy przed Słowenią. No na pewno to oczywiście będzie za mało, natomiast na czwarte miejsce może wystarczyć. Rosjanie teraz. Dmitrij Wasiliew. sto trzydzieści pięć i pół metra. Wasiliew przegrywa walkę o wysokie lo-, lokaty. Wasiliew tylko sto szesnaście i pół metra w serii finałowej. sto szesnaście i pół, noty osiemnaście, osiemnaście i pół, a Rosja spada na ostatnie miejsce. Za Szwajcarów. No, wskutek upadku Maksimoczkina oczywiście ta walka przegrana. Bo gdyby Maksimoczkin miał telemark, no to wtedy byłby miejsce przed Szwajcarią. No niestety, Rosjanie posypali się w ostatniej grupie. Teraz Kazachowie i Estończycy. Sabyrzan Muminow sto trzydzieści dziewięć i pół metra w pierwszej serii, co było trochę zaskoczeniem, że tak świetnie sobie poradził. Teraz seria finałowa sto czterdzieści jeden i pół. I Kazachowie i Estończycy na czwartym miejscu dzisiaj prawdopodobnie. sto czterdzieści jeden i pół Muminowa, noty dziewiętnaście, osiemnaście i pół, przewaga sześć i sześć dziesiątych punktu nad Niemcami. No i drużyna Austrii i Stefan Kraft. Wystarczy mu sto dwadzieścia siedem metrów, bo drużyna była na podium. sto trzydzieści siedem metrów miał w pierwszej serii. Kraft teraz do pełnia formalności skacze pięknie w serii finałowej. Osiąga sto czterdzieści metrów. Noty dziewiętnastki i wyraźne prowadzenie. Austriacy w rewelacyjnej dyspozycji dzisiaj w tym konkursie. W każdym skoku przekraczali co najmniej sto trzydzieści pięć metrów. Austria wyraźnie przed Kazachami i Estończykami, ta przewaga dwadzieścia sześć punktów i trzy dziesiąte. No i teraz drużyna Czech i Roman Koudelka. sto czterdzieści dwa metry miał w pierwszej serii czeski skoczek. Teraz sto trzydzieści siedem potrzebne, by obronić drugie miejsce i to się uda. Chyba, tak, udało się. Groziło to upadkiem, bo takie lądowanie na płaszczyznę mogło się zakończyć niefortunnie, a zakończyło się dobrze. sto czterdzieści dwa i pół metra, noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu jest pierwsze miejsce, co najmniej drugie miejsce. piętnaście punktów przed Austrią. Dla Czechów to zdecydowanie najlepszy konkurs. Koudelka najlepszy indywidualnie w tym momencie. Drugi wynik indywidualny ma Lukasz Hlava. No i podstawowa drużyna Francji i Kanady. Awansem do końca była sto trzydzieści pięć metrów potrzebne, by wygrać konkurs. On zrobił show w pierwszej serii. Pamiętamy, sto czterdzieści trzy i pół metra. Teraz ląduje bliżej, ale to jest świetny konkurs także dla Savoie. sto czterdzieści jeden i pół metra w serii finałowej. Tym razem on wytrzymuje presję i Francja z Kanadą wygrywają ten konkurs. No to za skok finałowy dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu, więc widzieliśmy sami. W serii finałowej większość skoków była bardzo piękna stylowo. I także tutaj Vincent Kosowa nie jest odmieńcem. Yy, drużyna nokautuje konkurencję, Savoie najlepszy indywidualnie. Yy, Francja wygrywa o szesnaście punktów ten konkurs. A wyniki indywidualne: pierwszy Savoie, czwarty Chapuis, siódmy Soukup i dziesiąty Boyd-Klaus. Rzadko się zdarza, by cała ekipa zmieściła się w dziesiątce indywidualnie. A to się tutaj zdarzyło.
Dla porównania w U zawalił Sztursa w pewnym sensie, no bo przegrał dziesięć tutaj z najsłabszej francuskiej Mackenzie pod Klausem o dziesięć punktów. Zaważyło na tym, że właśnie to Czesi są tutaj słabsi. Austria trzecia, czwarte miejsce dla Kazachów i Estończyków, którzy dzięki determinacji te czwarte miejsce wyszarpali, chociaż niewiele wskazywało na to czwarte miejsce. Po prostu te różnice punktowe, jakie były między drużynami. Piąta drużyna Niemiec dzisiaj, też po determinacji, bo Pius Paschke poprawia się w serii finałowej, potem reszta idzie jego tropem niejako. E, Szósta Słowenia, e, a potem zdecydowanie słabsi Szwajcarzy i Rosjanie, którzy mieli swoje mankamenty. Rosjan najbardziej szkoda, bo oni mieli trzy próby sto czterdziestometrowe, no ale przez tą trzecią nieustanną próbę nawet nie było miejsca siódmego. Skończyło się jak się skończyło. Rosjanie najbardziej chyba z niedosytem, bo otwarcie było bardzo obiecujące dla nich samych. No a potem skończyło się po prostu pechowo. Kraft, lider Austriaków, dzisiaj liderem takim nie był, liderem był Hayböck, piąty indywidualnie. Dwóch Czechów w trójce było. Drugi wynik miał Koudelka, trzeci miał Lukasz Hlava, no ale właśnie ten Sztursa tutaj <laughs> tą statystykę troszkę popsuł niejako. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o ten konkurs. Emocji brakowało. Najdłuższa odległość dzisiaj to sto czterdzieści trzy i pół metra. Bohaterem serii finałowej kto, kto był? Roman Lamy Chappuis. Podobnie Lukasz Hlava. Oni skoczyli dzisiaj po sto czterdzieści dwa i pół metra w serii finałowej. No ale nikt nie musnął rekordu skoczni. Chociaż było blisko. Bo ten skok oczywiście